Bezpieczeństwo w oczach dziecka. Pod takim hasłem odbył się już 10. raz konkurs plastyczny dla dzieci z powiatu lubińskiego, który organizowany jest pod patronatem Komisji Bezpieczeństwa i Porządku kierowanej przez starostę lubińskiego oraz przy wsparciu komendanta powiatowego Policji w Lubinie. W tym roku na konkurs wpłynęło 311 prac z 17 szkół. Jury konkursowe wyróżniło 52 prace, wśród nich 3 laureatki. Na początku uroczystej gali głos zabrali jej organizatorzy.
Proszę o zabranie głosu organizatorów konkursu, dyrektora Powiatowego Centrum Zarządzania Kryzysowego panią Martę Demczak, a także zastępcę komendanta powiatowego Policji w Lubinie pana Sebastiana Białego.
W imieniu starosty lubińskiego pana Adama Myrdy serdecznie witam przybyłe dzieci oraz państwa na dzisiejszej uroczystej gali. Celem konkursu było zwiększenie świadomości dzieci z zakresu otaczających ich zagrożeń w szkole, w domu, w drodze do domu, do szkoły, jak również w internecie. Konkurs miał również na celu przybliżyć działalność prewencyjną policji. W tym roku na konkurs wpłynęło 311 prac. Prace uczestników świadczą o dużej wiedzy na temat występujących w naszym otoczeniu zagrożeń oraz sposobów ich unikania. Pozwalają nam, dorosłym, spojrzeć na ten problem oczyma dziećmi. Dziękuję bardzo.
Na wstępie chciałbym bardzo serdecznie powitać wszystkich uczestników konkursu plastycznego, rodziców, opiekunów i nauczycieli. Jak się okazuje, jest to już 10. edycja konkursu, który jest organizowany przez Komisję Bezpieczeństwa i Porządku Starosty Lubińskiego i Komendanta Powiatowego Policji w Lubinie. Konkurs stał się naszą lokalną tradycją i cieszę się z tego, bo obszar, po którym się poruszamy, jest niezmiernie ważny przede wszystkim dla Was, ale i ważny z punktu widzenia interesu społecznego. Wszystkim nam zależy na tym, aby żyło się bezpieczniej. Bezpieczeństwo dzieci jest szczególnie bliskie sercu wszystkich policjantów z naszej komendy.
Po krótkich przemówieniach i przywitaniu laureatów konkursu kilka zasad bezpieczeństwa przypomniały policjantki z Zespołu Profilaktyki Społecznej Komendy Powiatowej Policji w Lubinie oraz komisarz Lew. Kolejną atrakcją dla dzieci było przygotowane przedstawienie przez klasę drugą F teatralną z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Lubinie.
I przyszedł czas na wręczenie nagród.
Komisja konkursowa wyróżniła 6 szkół, które złożyły najwięcej prac za szczególne zaangażowanie w propagowanie tematyki bezpieczeństwa. Zapraszam na scenę po odbiór nagród przedstawicieli szkół. Szkoła Podstawowa nr 8 w Lubinie, Zespół Szkół nr 3 w Lubinie, Szkoła Filialna w Osieku, Szkoła Podstawowa nr 5 w Lubinie, Szkoła Podstawowa w Raszówce i Szkoła Podstawowa w Szklarach Górnych.
Komisja konkursowa miała nie lada problem z wyłonieniem laureatów konkursu. Po długich i bardzo burzliwych obradach wśród nadesłanych prac wybrano te, których autorów dzisiaj gościmy. O wręczenie nagród proszę panią dyrektor oraz pana komendanta, a na scenę zapraszam wyróżnionych uczniów. Julia Oborska, Alena Jurczeniak, Weronika Maryniak. Zapraszam na scenę. Mateusz Lewandowski, Martyna Klemeńska, Nikola Szlasko, Patrycja Starzec, Julia Koculewska, Jagoda Mularczyk, Maja Hajduk, Marta Sobczak, Julia Demczak, Amelia Pakosz, Nikola Koszut, Agata Tomera, Magdalena Świetłowicz, Marcel Bogusławski, Amelia Stankiewicz, Natalia Zielińska, Wojciech Kłosiński, Karina Welc, Maciej Adamowicz, Immanuel Bąk, Aleksandra Pokusa, Antoni Drozda, Jakub Wyciszkiewicz, Weronika Liszczyńska, Dorota Stasiowska, Beata Zieleniec, Natalia Noga, Nikola Piechurska, Paulina Sosnowska, przepraszam. Aleksandra Weryńska, Hubert Dulski, Adrian Barcz, Aleksandra Niżnik, Oliwia Garnek, Julia Madejska, Hubert Kot, Szymon Sokołowski, Dominik Górniak, Aleksandra Szmalenberg, Weronika Waczur, Marcel Dera, Wiktor Jaśkiewicz, Grzegorz Zięba, Michał Szturm, Oliwia Stachów i Emilia Pacura. Wszystkich zapraszamy na scenę. Brawa dla wszystkich!
Trzecie miejsce zajęła Anna Kobza ze Szkoły Podstawowej nr 12 w Lubinie. Zapraszamy na scenę. Drugie miejsce zajęła Małgorzata Przybylska ze Szkoły Podstawowej nr 9 w Lubinie. Gorące brawa. I pierwsze miejsce zajęła Milena Noworol z Zespołu Szkół nr 3 w Lubinie.
Na zakończenie przyszedł czas oczywiście na pamiątkowe zdjęcie i chwilę dla fotoreporterów.